Siemanko, wiem, że dawno nie było filmików, ale, ale e, teraz postaram się więcej nagrywać, <coughs> ponieważ byłam chora i dlatego nie nagrywałam i miałam dosyć dużo nauki, bo miałam cały czas sprawdziany. Także przepraszam. No i może jakieś historyjki się pojawią. Także czekajcie, teraz mogę wam pokazać mój nowy domek, który robiłam dziesięć, nie, no tak, dziesięć minut temu, bo oglądam i może będę mieć nowy domek. Także no nie mam ogólnie łazienki, no bo nie zmieściłaby mi się tutaj, więc przepraszam was bardzo. Także zobaczcie mój domek. E, powiem też, że mam e, nowe imiona. Także zapraszam. O, tu się jeszcze nie rozpakowywałam. Także możecie zobaczyć, jak się będę rozpakowywać. Nawet nie ma lampki. O Boże, mam taki tu syf. E, czekajcie. No, wezmę go tu i wyrzucę do kosza, bo nie jest mi potrzebny. Ej, i teraz jak tego nie wyjmę, to ja będę na siebie zła. Dobra, zostaję to tu. Możemy zobaczyć, jak e, układam domek. I mam nową rodzinkę, nie wiem, dlatego są inne imienia. No, więc e, i mam taki dosyć katar. Także, no, także... Także dlatego mam taki katar, więc nie wnikajcie, czemu ja mam taki katar, bo to jest właśnie przez to. E, wszystko jest wyjęte. Tą torbę można wrzucić, ale i tak później z nią potem pójdę. Teraz to, Boże, jak ja nienawidzę tych... Okej. Okay. E, dobra, także zobaczcie mój domek. Bez ludzi. A, jeszcze muszę sobie zrobić siostrę. Właśnie moja siostra jest tutaj. Bo oczywiście e, nie.
Moja siostra gdzieś zaginęła. E, także no. Muszę zrobić nową siostrę, nie tą, tylko nową. E, także no, teraz pokażę wam domek. Tak się prezentuje e, pokój mojej siostry. I moja siostra ma na imię Nela, tak jak wtedy. Mama ma na imię, mama ma na imię Noemi. Tata ma na imię Adrian. Tata ma na imię Adrian. Córka, a, a sorry. Tutaj macie, tutaj macie jakby tak. I kotek. Kotek się nazywa Mra, Mrauczusz. Nie. Kotek się nazywa... No... Tak. No, Niunia. Niech będzie Niunia. Okay. Tutaj jest... E, e, tutaj jest pokój e, starszej siostry. Starsza siostra ma na imię Julia. A tutaj ten ostatni to jest pokój rodziców, czyli Adriana i Noemi. Także to się prezentuje. I teraz jeszcze będziemy robić moją siostrę. Także idziemy zrobić moją siostrę, aby te... Przebiorę tatę, aby był on cały czas tutaj. E, dobra. Jeszcze pójdziemy po taty do, na ubrania, bo on ma mało. E, mamy, przebierzemy w to. Byle jak, później przebiorę też. E, otwórz ten telefon, odłóż to. I wchodzimy. Ała. Mnie wszystko boli. Będzie ten odcinek będzie o tym. No powinien zaraz być. Robimy moją siostrę. Aha, mhm, aha. Dobra, robimy moją siostrę. Dobra. Yy. Nie, to jest gdzieś tu. No, okej. Jest git. Coś tam, bardzo fajne. Dobre włosy. Uh-huh. Ale nie, nie chcę być chłopaka. Siostra, o dobra. Takie. Żadnych biegów. Ej. Ej, i co jeszcze ona tam miała? Ona miała smoczek. Ej, a gdzie były smoczki? Już zapomniałam.
Tutaj. E, okej, jest smoczek, szkoda, że nie można dać koloru. E, I tak się prezentuje moja rodzinka jeszcze, aby tata tam jest. I w ogóle tutaj mojego taty nie widać i innych ludzi. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu, bo to zostało kupione. Ale nie wiem czemu nie pokazuję. Ale pewnie mam laga po prostu. Boże, ej. Halo, dobra. E, no, siostra już jest e, git. Przybierzmy ją, aby bo jest ciepło. Nie wiem, czy jest ciepło, bo jeszcze nie było na dworze. Ja pierdzielę. O. E, okej. Albo ona się zagra. Ona się zagra. No i to tyle. Także bajo.